Zagraj w ostatnim bastion Operacja Pandora. Tak jest! Eee, chwilę, muszę sobie zmienić ustawienia na... O. Tak będzie lepiej? Nie? Chwila. Nie. Ten. Okej. Okej. Teraz jest git. Eee, czołem. To jest nietypowe, bo zwykle to Babilon był wrzucany na Halloween, nie? Ostatni bastion, walcz z falami przeciwników bitwy. Ostatni bastion, mówisz? Nie wiem, czy my to chyba nie oglądaliśmy wcześniej. Tak, oglądaliśmy. Eee, what the hell? Odszyfrowanie nagrań, unikalne nagrody. Eee, zniszcz pojazdy przeciwnika. Tysiąc razy mam zniszczyć. Naprawdę? Okej. Nie wiem, co to jest. Zdolności bojowe. Eee, czemu ja mam tutaj czołgi wypożyczone? T czterdzieści cztery wypożyczone, T trzydzieści dwa, F V, Charity, W Z.
Okej, naprawy polowe, skryte leczenie, wampirzy pocisk, szybkie ładowanie, turbosprężarka. To będzie ciężkie. Nie wiem, najwyżej zagramy trzema czołgami. Przepraszam, jeśli będziecie słyszeć e, psy. Tego nie zaplanowałem. Najmocniej przepraszam. Czekaj, tak, tu, tu i chyba dam tutaj jako turbosprężarka. Tutaj powinienem dać tą, bo ja mam tego, więc szybkie wyładowanie, podwójne uszkodzenie, nie wiem. E, ja to chyba powinienem dać... Nie, podwójnego uszkodzenia nie daję. Eee, wystrzeliwuję pocisk, który uszkadza cel i pobliskie pojazdy przeciwnika. A to ogłuszu. Hmm. Wezmę to. I chyba... Wampirzy pocisk. Dobra. Mamy gotowe, więc możemy lecieć. To jest podstawowy, wysoki, brutalny. Okej. Eee, Rafał, jak je zdobyć? Zobaczmy, jak to... Nie.
Aha. Czyli... Ej, to jest... Złamasy jedne. Ja przepraszam bardzo, ale wy jesteście Wargaming. Co to kur... ma być? A, zobaczmy, jak to pójdzie. Powinniście poczekać z tym do Halloweenu. Nie puszczać aż tak wcześnie. A sam naukowiec gadał, sam cholerny naukowiec gadał, żeby zniszczyć wszystko. To nie!
We found Casada's laboratory in the depths of the anomaly and collected everything we needed. But the portal back isn't opening. I'm sure our guys on the other side are already working on it. We just need to hold out and they'll get us out. Load up your best ammo. Guys, we're gonna have to shoot.
A, ja mam tutaj tak. To będzie trochę problematyczne. No, samowętę! Czyli to jest po prostu, powiedzmy, że walka z... Oto ostateczne starcie, tylko że na poziomie takim, że... No.
Enemy destroyed. There's time to collect trophies.
Sam tryb nawiązujący do Babilonu projektu.
We're not playing games here.
A
Get ready.
szczerze, fajnie, że przywrócili tą, ten tryb do obrony, ale i tak to jest za wcześnie. Za wcześnie.
Może szybkie ładowanie nie było dobrym pomysłem?
Destroyed them. Now a short break before the next wave. Large signatures on the radar. Prepare for battle, guys. Save your vehicles.
Ech.
To jest last stand, czyli wchodzimy, wchodzimy do piekła, którego zostało to szczelnie zamknięte i postanawiam, żeby... Ech, szkoda gadać.
Losses aren't nice, but they build character. We'll survive and return home.
Hm. A, zagramy jeszcze raz. Po czym innym. Zobaczymy, jak to pójdzie. Według mnie to jest... Według mnie fajnie, że dalej kontynuację tego. Mirny, ale to jest... Kurna, za wcześnie!
Our task is to hold out while the scientists open the portal again.
Nie wiem jak wy, ale ja nie zamierzam kupywać tych kulek.
We've got to destroy all enemy waves. Start your engines, guys. This isn't going to be a walk in the park.
Poza tym było widać ile. Ech. Spróbujmy przeżyć do pięciu fal.
Enemy destroyed. There's time to collect trophies.
Okej. Wait. Dobra. Okej.
Another wave. They're not playing games here. Get ready.
Nice. Okej. Niedobrze, niedobrze. E, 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 czwórka, czwórka, czwórka. Gdzie była czwórka? Szlak. Tylko przeczyć, tylko ba!
Prepared and head back in.
Hmm. Teraz będzie fala czwarta.
So far today.
Jezu. Zarąbiście, jak ja to kocham. Dobra, leży. Ja... Aha. Hmm. No, przynajmniej ten się zniknął. Co do tego całego lore, to mnie to... O, Miriam. To mnie zastanawia, czy oni... Skoro to mi... Miriam... Hello, I am Miriam. Wymknęło się spod kontroli, to czy to naprawdę będzie się ciągle... O... Trapper. Zużyłem właśnie pocisk na to. No ja go na pewno nie podpalę. Podpalę, nie przebiję. Strażnikiem sto trzy. Ja pierd...
Szczeliny były wszystkie zamknięte, to po co było? Chociaż i tak, doktor Kasad się nazywa ten gość typek? To, że chyba nigdy nie skończę. Dobra.
Defeat hurts, but we can't give up. We're still alive, so we have a chance to win!
A, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się e, film spodobał. Koniecznie, jeżeli wam się to podobało, koniecznie zostawcie lajka w górę, suba ze dzwoneczkiem, jeśli chcecie widzieć więcej. A ja idę. Do zobaczenia. Do, z, tak, do zobaczenia.